Taka dziewczyna jak ty, która kocha pachnące bzy. Przechodzisz często obok parku, trzymasz papugę na lewym barku. Taka dziewczyna jak ty, która kocha pachnące bzy. Przechodzisz często obok parku, trzymasz papugę na lewym barku. Zobaczyłem cię na początku lata, pomyślałem sobie, ale armata. Lecz po kilku długich dniach poczułem, że ty to właśnie ta. Taka dziewczyna jak ty, która kocha pachnące bzy. Przechodzisz często obok parku, trzymasz papugę na lewym barku. Taka dziewczyna jak ty, która kocha pachnące bzy. Przechodzisz często obok parku, trzymasz papugę na lewym barku. Brazylijski tyłek, a w talii jak osa. Kwiecista suknia, ale całkiem bosa. Suniesz uliczkami cieniem, spodobałaś mi się, dlaczego? Nie wiem. Taka dziewczyna jak ty, która kocha pachnące bzy. Przychodzisz często obok parku, trzymasz papugę na lewym barku. Taka dziewczyna jak ty, która kocha pachnące bzy. Przechodzisz często obok parku, trzymasz papugę na lewym barku. Ażylijski tyłek, a w talii jak osa. Kwiecista suknia, ale całkiem bosa. Suniesz uliczkami cieniem, spodobałaś mi się, dlaczego? Nie wiem, nie wiem. Taka dziewczyna jak ty, która kocha pachnące bzy. Przechodzisz często obok parku, trzymasz papugę na lewym barku. Taka dziewczyna jak ty, która kocha pachnące bzy. Przechodzisz często obok parku, trzymasz papugę na lewym barku. Aż raz usiadłaś przy stoliku, zamówiłaś deser z owocami bez liku. Twoja papuga to letni dom, podawałaś mu z ręki zielony winogron. Taka dziewczyna jak ty, która kocha pachnące bzy. Przechodzisz często obok parku, trzymasz papugę na lewym barku. Taka dziewczyna jak ty, która kocha pachnące bzy. Przechodzisz często obok parku, trzymasz papugę na lewym barku. Poprosiłem cię o numer telefonu, drżąc cały z emocji, bliski zgonu. Uśmiechnęłaś się do mnie tak cudnie, a wokół zrobiło się całkiem bezludnie. Taka dziewczyna jak ty, która kocha pachnące bzy. Przechodzisz często obok parku, trzymasz papugę na lewym barku. Taka dziewczyna jak ty, która kocha pachnące bzy. Przechodzisz często obok parku, trzymasz papugę na lewym barku.